Witajcie kochani. Znajdujemy się w miejscowości Montepulciano w środku Toskanii, które słynie z perfekcyjnego wina. A aktualnie jesteśmy w jednej z naszych zaprzyjaźnionych winiarni, z którą rozpoczęliśmy współpracę, dokładnie w piwnicach winiarni, w której przechowywane jest, tak jak wspomniałem, no, najlepsze wino na świecie. I nie mogę opisać słowami to, co czuję, będąc w tak wspaniałym miejscu, ale to, co mogę dla Was, kochani, zrobić, to zaprosić Was do projektu Toscanizzazione i to nie tylko do zakupu kontraktacji metrów kwadratowych ziemi, ale do tego, by wspólnie z nami odwiedzać tak wspaniałe miejsca, w którym się znajduję. Moi drodzy, jesteśmy w miejscu, które pamięta czasy Etrusków. Ponad 2000 lat ma ta piwnica, w której się znajdujemy. Idealna temperatura, idealne miejsce do przechowywania wina, które tutaj wspólnie z nami będziecie mogli kilka metrów powyżej tego miejsca, w którym jestem, wspólnie z nami zdegustować. Buongiorno a tutti, noi siamo in Montepulciano, in bellissimo cantina, più bellissimo cantina ho guardato. Nicolo, prego, più parole, dove noi siamo?
Noi siamo dentro Montepulciano, siamo all'interno del centro storico di Montepulciano, in quella che è chiamata la Cattedrale del Vino, sotto Piazza Grande, un dei locali che parlano di vino da 700 anni. E quindi nulla, vi aspettiamo, vi invitiamo in Toscana, vi invitiamo a Montepulciano a vedere questi bellissimi luoghi e questi bellissimi posti, anche questo bel vino.
Sì, grazie mille Nicolo, grazie mille, arrivederci.
Ok? Ciao!